Za to, że cię nakarmił? Za to, że uzdrowił ci córkę? Nie zabijajcie go! Nie zabijajcie go! Nie zabijajcie go!
Cóż to za rocznica? Kogo słuchacie? Obrońca i skazany! Powalywajcie siebie!
Skąd ty jesteś? Nie chcesz mówić ze mną? Czy nie wiesz, że mam władzę ciebie uwolnić i mam władzę ciebie ukrzyżować?
Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci nie dano jej z góry. Dlatego większy grzech ma ten, który mnie wydał tobie.
Nie ma w nim winy.
Jeżeli go uwolnisz, nie jesteś przyjacielem Cezara!
Urwać!
Każdy, każdy, kto się czyni królem, sprzeciwia się Cezarowi!
Czyż króla waszego mam ukrzyżować?
Poza Cezarem nie mamy króla!
Nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego.
Krew jego na nas i na dzieci nasze.
Tytuł winy: Jezus, Nazarejczyk, król żydowski.
Ty nie pisz król żydowski, tylko że on powiedział, jestem królem żydowskim.
Com napisał, napisałem.
Naszego los wyznacza ludzki głos. Boga naszego los.